W dzisiejszej naszej podróży, piątej już z kolei, po świętych miejscach największych religii świata z cyklu U kresu drogi, znajdziemy się w świecie antycznym, w najświętszym ze świętych miejsc w całej Grecji. Znajdziemy się w starożytnej wyroczni Apollina w Delfach. Delfy, położone po północnej stronie Zatoki Korynckiej, w starożytnym świecie były siedzibą najsławniejszej wyroczni, a zarazem miejscem najświętszym ze świętych w całej Grecji. Z uwagi na swoje centralne położenie oraz duchowy wymiar, Delfy uważano za Omfalos, czyli tak zwany pępek świata. Przeświadczenie to poparte było mitem. Mitem opowiadającym o tym, jak to sam Bóg Zeus wypuścił z dwóch krańców świata naprzeciwko siebie dwa orły. Miejsce ich spotkania miało wyznaczać środek świata i zostało oznaczone stożkowatym kamieniem zwanym właśnie Omfalos. Przez ponad 1000 lat, aż do zamknięcia wyroczni w IV wieku naszej ery, przybysze zarówno z całej Grecji, jak i odleglejszych ziem zmierzali tu pieszo, statkami czy wozami, by zasięgnąć rady wyroczni Apollina o pomyślność w sprawach handlowych, małżeńskich, rolniczych, wyprawach kolonizacyjnych i innych przedsięwzięciach.
Apollo miał przemawiać do błagalników ustami swej kapłanki, czyli Pytii. Pytii wywodzącej się z wieśniaczek, które ukończyły 50 lat i cieszyły się oczywiście nieposzlakowaną opinią. W świątyni Apollina zapadała ona w trans, wyrzucając z siebie potok niezrozumiałych, zdawałoby się, słów. Były one następnie interpretowane przez kapłana, który przekładał je na rymowane wersy i przekazywał zainteresowanemu. W starożytnej Grecji istniały też inne wyrocznie, na przykład wyrocznia w Dodonie, w północno-wschodniej części kraju. Wyrocznia ta związana była z kolei z bogiem Zeusem. Miał on odpowiadać na postawione mu pytania szelestem liści świętego dębu. Mimo to Delfy cieszyły się niekwestionowanym pierwszeństwem, a wśród osób zwracających się do owej wyroczni byli królowie i cesarze, tej miary co Krezus, władca Lidii, macedoński zdobywca Aleksander Wielki, a także słynny rzymski cesarz Neron. Dominującą pozycję Delfy zawdzięczały po części wyjątkowej lokalizacji. Zapewne żadne inne miejsce w Grecji nie może się bowiem poszczycić równie malowniczym krajobrazem. Temenos, czyli święty okrąg Apollina, gdzie mieściła się też wyrocznia, zbudowany był na stokach otoczonych wyniosłymi skałami Fedriades. O wschodzie i zachodzie słońca, jarzącymi się światłem, jakby stanowiły półprzezroczystą powłokę wulkanicznego kotła. Z głębokiego źlebu w skałach spływają krystalicznie czyste wody źródła Kastalia, słynącego już w starożytnych czasach jako dający natchnienie poetom. Natomiast poniżej sanktuarium otwiera się widok na głęboki wąwóz wypełniony tysiącami kołyszących się srebrzysto-zielonych drzew oliwnych, ciągnących się aż po same wody zatoki. Cały teren, zdominowany przez skaliste szczyty grzbietu Parnasu, wystawiony jest na gwałtowne burze, kiedy Zeus, jak mówi mitologia, miota swą dłonią pioruny, jak również na trzęsienia ziemi i osuwanie się stoków. Nad źródłami i turniami krążą myszołowy i sępy, a chmary pszczół i cykad wypełniają powietrze wibrującymi dźwiękami. Jak widać, Delfy już samą swą przyrodą jakże wspaniale potwierdzają współczesną teorię, że Ziemia jest jednym żyjącym organizmem. Nic więc dziwnego, że zanim stały się miejscem kultu Apollina, poświęcone były Ge, zwanej również jako Gaja, bogini Ziemi. W jednym z mitów świątynia wyroczni owej bogini strzeżona była przez potężnego węża Pytona.
zazwyczaj utożsamianego z kultem chtonicznym czy też siłami natury. Przełomowy moment nastąpił, gdy Apollo, jak doskonale wiemy, bóg światła, mądrości i sztuk pięknych, przybył do świątyni. Zabił Pytona i wprowadził tam własną kapłankę Pytię. W czasach historycznych wyrocznia Apollina szybko zyskiwała coraz większy prestiż i już w VII wieku przed naszą erą szczyciła się ogromnym bogactwem budowli w sanktuarium. Sanktuarium, którego rozproszone ruiny zachowały się do naszych dni. Władcy miast państw, chcąc uczcić Apollina lub też wyrazić mu wdzięczność, jak również dać świadectwo własnego bogactwa i potęgi, stawiali kolejne posągi oraz skarbce, przypominające kształtem świątynię, gdzie przechowywano cenne ofiary. Na przykład król Lidii, Krezus, przysłał do Delf ważącego ćwierć tony złotego lwa, umieszczonego na piramidzie ze 117 cegieł wykonanych z tak zwanego białego złota. Liczne posągi i skarbce otaczały świętą drogę, pnącą się zygzakami w górę stoku Temenos, do wielkiej doryckiej świątyni Apollina, siedziby wyroczni. Dziś w owej świątyni pozostało ledwie kilka kolumn, które ulegają niszczącemu wpływowi sił przyrody i niestety coraz bardziej przypominają naturalne, zwietrzałe skały. Można także oglądać fundamenty tej budowli, dające wyobrażenie o jej pierwotnych rozmiarach. Usytuowanie zaś nad przepaścistym wąwozem rzeki Pleistos, tchnącym zgrozą i niesamowitością, pozwala jednocześnie podziwiać rozległe widoki. Mimo ogromnego bogactwa Delf, licznych świątyń i dobrze zachowanego teatru i oczywiście stadionu, sercem sanktuarium była jednak wyrocznia. Wpływała ona na losy zarówno jednostek, jak również całych miast i państw. Przybywający tu pielgrzymi, przytłoczeni już naturalnym ogromem i oszołomieni bogactwem, prawdopodobnie ulegali jeszcze większemu zauroczeniu podczas spotkania z Pytią. Przecież ustami tej kobiety miał przemawiać sam Apollo. By nadać odpowiedniego dramatyzmu temu duchowemu przeżyciu, seans z Pytią poprzedzały wyszukane rytuały wstępne. Mimo że przekazy wspominające o tym są niepełne, dają jednakże pewien obraz, jak mogły przebiegać owe przygotowania.
Zapewne więc Pytia, kapłani, jak i sami zainteresowani musieli poddać się rytualnej kąpieli oczyszczającej w wodach źródła Kastalia. Następnie, by sprawdzić, czy Bóg byłby łaskawy, ewentualnie nawiedzić Pytię i udzielić odpowiedzi, polewano zimną wodą kozła ofiarnego. Jeżeli dostawał dreszczy, być może symbolizujących trans Pytii, uważano to za dobry omen. Błagalnicy zobligowani byli wtedy do zakupienia świętego ciasta i ofiarowania go na ołtarzu przed świątynią. Po czym kolejno, jednego pod drugim, wprowadzano do wnętrza, by tam mogli uczestniczyć w składaniu ofiary z kozła lub owcy w wewnętrznym palenisku wewnątrz celli, to znaczy głównej części świątyni. Następnie przechodzili do adytonu, czyli wewnętrznego sanktuarium, można by powiedzieć, i czekali w milczeniu w towarzystwie kapłanów. Pytia siadała na trójnogu, w ukryciu zasłonięta kurtyną. W tym czasie znajdowała się już w stanie transu, w czym zapewne pomagało jej żucie liści laurowych lub też picie świętej wody. Jeden z przekazów antycznych podaje, że jej trójnóg znajdował się nad szczeliną w skale, skąd wydobywać się miały toksyczne opary. Jednakże współcześni archeolodzy nie znaleźli śladów potwierdzających istnienie tej szczeliny. Wybrany kapłan przedstawiał jej problem, z jakim zwracał się pytający. Następnie, gdy wyrzucała z siebie tajemniczą i często niezrozumiałą odpowiedź, kapłan ów przekazywał ją w jaśniejszej, najczęściej rymowanej formie. Wiele z owych przepowiedni okazywało się nad wyraz zagadkowymi lub też wieloznacznymi. Na przykład Krezus otrzymał odpowiedź, że jeżeli zaatakuje Persów, zniszczy wielkie imperium. Istotnie zniszczył, tyle że swe własne królestwo. Neron z kolei miał się strzec liczby 73. Jak pokazała historia, odnosiło się to nie do jego wieku, ale do wieku jego następcy Galby. Mimo takich niejasności i potencjalnej chociażby możliwości interpretowania odpowiedzi Pytii przez kapłanów zgodnie z politycznymi sympatiami, wyrocznia zachowała swój prestiż aż do I wieku przed naszą erą, kiedy to znalazła się pod panowaniem rzymskim.
W I wieku naszej ery miejsce to wkroczyło w fazę ostatecznego schyłku. Grecki myśliciel Plutarch, sam przez pewien czas pełniący funkcję kapłana w Delfach, napisał traktat o upadku wyroczni, gdzie przedstawiony w tytule proces przypisywał m.in. generalnemu zmniejszeniu się populacji. Ostatnią zapisaną wyrocznię wydano około 362 roku. W odpowiedzi na pytanie rzymskiego cesarza Juliana Apostaty zabrzmiała ona niezwykle gorzko. Powiedz królowi, że sławna świątynia obróciła się w ruinę. Apollo nie ma dachu nad głową, liście w zatoce nie szeleszczą, a prorocze źródła i fontanny są martwe. W 393 roku chrześcijański cesarz Teodozjusz oficjalnie zamknął wyrocznię. Można by rzec, że Apollo, bóg światła, który pokonał boginię ziemi, tym razem musiał ulec nowemu bogowi, promieniującemu większym duchowym światłem. Na przestrzeni wieków sanktuarium popadło w całkowitą ruinę, a w średniowieczu wyrosła tam osada Kastri. Mimo że w XVII wieku miejsce starożytnych Delf zidentyfikowali dwaj badacze, Francuz Jacques Pont i Brytyjczyk George Weller, dopiero w 1892 roku francuska ekipa archeologiczna otrzymała od greckiego rządu zezwolenie na prowadzenie wykopalisk. Zanim przystąpiono do właściwych prac, musiano jeszcze wbrew woli mieszkańców przenieść istniejącą tam wioskę o kilometr na zachód. Poszukiwania archeologiczne ponownie przyniosły Delfom sławę. Nie utraciły one wiele ze swej świętej aury. Nawet bez Pytii ruiny świątyni wciąż są niezapomnianym przeżyciem dla odwiedzających, którzy przybywają tu z całego świata. Szczególnie silnie duch Apollina owładnął greckim poetą Angelosem Sikelianosem, który ze swą amerykańską małżonką uwierzył, że Delfy ponownie mogą się stać międzynarodowym centrum duchowej inspiracji. W tym celu zorganizowali festiwal delficki, zainaugurowany inscenizacją sztuki Ajschylosa Prometeusz skowany. Festiwal zapoczątkowano 9 maja 1927 roku. Sam spektakl Prometeusz skowany okazał się swego rodzaju sensacją, a odbijające się echem od skał słowa aktorów potęgowały dramatyczną wymowę sztuki.
W 1930 roku festiwal powtórzono, choć tym razem nie zakończył się już takim sukcesem. W ten sposób nowy delficki sen rozwiał się. Mimo to ziarno zasiane przez Angelosa i Ewę, jego żonę, nie upadło na ugór. Pod koniec lat 60. pomysł organizowania Międzynarodowego Festiwalu Dramaturgicznego został podchwycony przez władze greckie. Obecnie jest on regularnym wydarzeniem kulturalnym przyciągającym zespoły z całej Europy, a także z innych kontynentów, które przybywają, by latem wystawić tu klasyczne dramaty. Nawet w porze zimowej, kiedy Apollo na 3 miesiące miał opuszczać sanktuarium, udając się do leżącej gdzieś na północy krainy Hiperborejczyków, do Delf napływają tysiące współczesnych pielgrzymów. Tym razem nie przybywają już ani pieszo, ani też w powozach. Korzystają zazwyczaj ze środków masowej komunikacji i nie zjawiają się tu, by zasięgnąć rady wyroczni, lecz by podziwiać wspaniały krajobraz, starożytną świątynię, stadion i teatr, a nawet miejscowe chrześcijańskie monastery, by oddać wreszcie cześć mieszkającym tam duchom Gai, Apollina i Chrystusa, żyjącym dziś w idealnej harmonii. Dziękując za wspólne podróżowanie po antycznym świecie greckim, autor Sebastian Korczak zaprasza już dzisiaj do ostatniej, szóstej pielgrzymki z cyklu U kresu drogi. Tym razem do najświętszego hinduskiego miasta w Indiach, do miasta światła, jak mawiają Hindusi, czyli do Varanasi. Tak więc do zobaczenia w ostatniej naszej już wspólnej podróży. Tym razem spotkamy się nad brzegami rzeki Ganges.